Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. No jak widać, dzisiaj odcinek z samochodu nowego Dacia Logan. Także tutaj dzisiaj chciałbym powiedzieć o, o dlaczego kupiłem nową Dacię Logan, a nie używany samochód jakiejś lepszej klasy, czy e, jakiś e, premium dziesięcio- czy piętnastoletni. Przede wszystkim podstawa to pewność samochodu. Kupujemy nowy samochód w salonie. Jesteśmy pierwszym właścicielem, użytkujemy ten samochód od pierwszych kilometrów. Także wiemy, co się z nim działo. Oczywiście taki samochód też musimy sprawdzić przed odbiorem, ale na pewno jest to komfort kupowania, powiedzmy, samochodu z pewną przeszłością. Co do dalszej, myślę, że nagram jeszcze może odcinek odnośnie dlaczego akurat Dacię Logan wybrałem, a nie, a nie samochód yy, innej marki. Ale przede wszystkim także cena zakupu. Tutaj yy, samochód w najlepszej wersji wyposażeniowej, czyli low rate z dodatkami, dodatkowo z opcjami płatnymi. Taki samochód możemy kupić w cenie poniżej czterdziestu tysięcy, w okolicach trzydziestu ośmiu i pół, trzydziestu dziewięciu. To wszystko zależy, gdzie to będziemy kupować, oczywiście jaki rabat uzyskamy, także, także tak to wygląda. Czyli przede wszystkim także cena zakupu, pewność zakupu, łatwość serwisowania, przewidywalność kosztów, także to wszystko powoduje, że, że nowy samochód nawet klasy, powiedzmy, budżetowej, czy ja bym nie nazwał Dacii klasą budżetową, ogólnie Dacia akurat w tej wersji już po liftingu dosyć fajnie, dosyć fajnie jest wyposażona. Silnik dosyć dynamiczny jak na małą jednostkę, ja go pokażę może w którymś, w którymś odcinku pokażę, pokażę sam silnik, także oczywiście dzisiaj chyba nagram nawet taki film pokazując, powiedzmy, silnik, jak wygląda w komorze.
No oprócz kosztów serwisowania, ubezpieczenie także jest dosyć tanie, mała pojemność silnika, jeden litr. Duże, przestronne wnętrze, no tutaj się można naprawdę zdziwić, dlatego że Dacia Logan w wersji sedan czy w wersji kombi, czyli M C V, no tutaj naprawdę to wnętrze jest obszerne zarówno dla kierowcy, jak i dla pasażerów z przodu, z tyłu. Tutaj to powiedzmy wnętrze, jak i ilość miejsca naprawdę jest sporej, sporej ilości. Także na pewno nie ma na co narzekać. No i przede wszystkim także nie dosyć, dosyć niskie spalanie tutaj, spe-, specjalnie nie, nie angażując się powiedzmy w, yy, specjalnie nie angażując się powiedzmy w, w spalanie, czy w możliwość powiedzmy, w możliwości wykorzystywania silnika, czy sama jazda mieszana, można się zmieścić poniżej sześciu litrów, także nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tutaj warto zwrócić też uwagę, że oczywiście yy, no tutaj nam się jakiś, nie wiem co tutaj się dzieje, zaś jakiś zastój tutaj jest, czy co tutaj jest. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Yy. Ogólnie można powiedzieć, że samochód w tej cenie raczej nie ma konkurencji. Ja nagram na pewno odcinek odnośnie także konkurencji, czyli Fiata Tipo, Peugeota trzysta jeden. No aktualnie nie jest już oferowany, ale Citroena Celise. Także tutaj, tutaj na pewno taki odcinek nagram. Miałem Peugeota trzysta jeden, także mam porównanie. Akurat tam miałem w wersji yy, z automatyczną skrzynią biegów, ale, ale samochody są, są niby porównywalne, ale tak naprawdę nie są. To wszystko zależy oczywiście jak, jak będziemy yy, taki samochód także wykorzystywać, aczkolwiek tak jak powiedziałem, różnie to wielkościowo są samochody porównywalne, zarówno bagażnik, jak i, jak i jak i wnętrze jest dosyć jednakowej miary, także na pewno jest porównywalne. Co tutaj jeszcze można powiedzieć, dlaczego taki samochód wybrałem? No oprócz ceny, pewności samochodu, łatwości serwisowania, tutaj na pewno yy, także same koszty serwisowania, jak i ubezpieczenia, tak jak powiedziałem, powodują, że samochód jest dosyć tani w użytkowaniu. Dodatkowo, co ciekawe, tak naprawdę mnie też skusiło, tutaj niektórzy się pewnie nie będą zgadzać, chociaż tutaj są zdania podzielone, czy Dacia ma wygodę. Dla mnie te fotele są bardzo wygodne, są miękkie przede wszystkim, nic mnie tutaj nie ciśnie w plecy, ani, ani, ani tutaj w siedzisko, a mając wcześniej, powiedzmy, miałem też Dacię, miałem Peugeota, no tutaj w Peugeocie trzysta jeden ten, te fotele były tragiczne po prostu, cienka gąbka, yy, cienka gąbka, także yy, nie pozostawiały specjalnie nie pozostawiały specjalnie dużej, dosyć dużej wygody, także tak to wyglądało mniej więcej odnośnie wygody. Na pewno Dacia ma du- dużo wygodniejsze fotele od Peugeota trzysta jeden, także są miękkie, są, może ktoś powie, że są trochę za krótkie siedzisko, ale oparcie tutaj jest to dosyć wygodne. Nie ma, jest regulacja, jest regulacja oczywiście wysokości, także oparcia, nie ma tylko regulacji lędźwiowej, ale sam fotel jest naprawdę solidny, gruby przede wszystkim siedzisko, oparcie. Także tutaj wybór, jeżeli ktoś szuka, ktoś szuka wygodnego, wygodnego fotela, na, pe- na pewno powinien zwrócić uwagę na Dacię Logan, czy Sandero, czy Logana M C V. Tutaj też rolę oprócz samej, samego powiedzmy ilości, ilości miejsca yy, w danym samochodzie na pewno tutaj Dacia ma się czym pochwalić. No i oczywiście bagażnik, czyli bagażnik ponad pięćset litrów, ustawny. Ja może go pokażę, jak będę wnętrze pokazywał. Także tutaj naprawdę, naprawdę w Dacii jest się czym pochwalić, także nie ma, nie ma z tym problemu. <clears throat> Także powoli dojeżdżam do celu. Także będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ja myślę, że nagram może, chociaż tutaj też wspomniałem, także nie ma co, nie ma co, nie ma co powiedzmy yy, wspominać o, o samym yy, jeszcze samochodzie, porównywać go powiedzmy czy do Fiata Tipo, bo już wspomniałem, że czy do Peugeota trzysta jeden, gdzieś taki samochód miałem, także myślę, że jakiś odcinek, na pewno będą odcinki wnętrze, z zewnątrz, no i silnik także postaram się omówić, także dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów, do usłyszenia, do następnego odcinka.